Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ryba Venryba, a to jest drugi odcinek z Akademii Redstone'a. Także wlatuje intro i my lecimy z tematem odcinka. Intro! Także słuchajcie, dzisiejszym tematem odcinka będą drzwi pistonowe dwa na dwa oraz drzwi pistonowe trzy na trzy. Tak są zbudowane drzwi pistonowe dwa na dwa z zewnątrz, jak już tutaj widzicie, ale to za chwilę do tego przejdziemy, a tak są zbudowane drzwi trzy na trzy. Na początku pokażę Wam oczywiście e, właśnie te drzwi, a później przejdziemy do dokładnego omówienia, co się tutaj dzieje. No także co, wchodzimy sobie pierwsze drzwi, jak widać są to drzwi dwa na dwa, jak myślę, że bardzo fajnie działają. Proszę bardzo, otwierają się po wejściu na płytkę naciskową, właśnie w taki sposób za pomocą pistonów. Widzicie, to specjalnie tutaj dałem szkło, żeby było widać. No i możemy sobie przejść na drugą stronę, drzwi się za nami automatycznie zamykają. I teraz drzwi trzy na trzy. Jeżeli chcecie robić drzwi bardziej profesjonalne, to jeszcze musicie wsadzić piston tutaj, żeby ten bloczek został wysunięty. Jednakże jeżeli jesteście początkującymi w przygodzie z redstone'em, no to polecam robić drzwiczki ze środkowym bloczkiem, żeby po prostu środkowy bloczek został. Tak wyglądają te drzwi, proszę bardzo. I tutaj to otwiera nam się y, osiem bloków, a y, blok dziewiąty, ten środkowy, zostaje na swoim miejscu. Jeżeli chcielibyście zrobić bardziej zaawansowane drzwi, y, no to może kiedyś nagram poradnik, jak zrobić drzwi trzy na trzy z wysuwającym się tym bloczkiem, ale możemy sobie przejść na drugą stronę i drzwi się zaraz za nami zamykają. Także teraz przejdźmy do jak to działa. Na początku zajmiemy się omówieniem tak naprawdę tej drzwi dwa na dwa, jak one działają. Więc tak, na samym początku, jak widzicie, tutaj pod płytkami naciskowymi mamy redstone. Jeżeli najdzie-, wejdziemy na tą płytkę, to redstone się odpala. Redstone dalej wychodzi, tutaj jak widzicie pod ziemiami wychodzi, tam są nasze płytki naciskowe. Tutaj wychodzi, tutaj mamy negację zbudowaną z e, czerwonej pochodni. Jeżeli nie wiecie, jak działa negacja, to mogę wam to na szybciutko tutaj pokazać. Także tutaj sobie szybko zbudowałem taką negację dla Was do pokazu, jak ona działa. Tutaj mamy czerwoną pochodnię, która zasila nam tutaj, jak widzicie, czerwony proszek. No to jest nieważne, to jest nasze wyjście, jak widzicie. Czyli tutaj na przykład podprowadzamy to do jakiegoś pistona, czy do dispensera, no to jest po prostu nieważne. I tutaj mamy załączony redstone na naszą czerwoną pochodnię. Jeżeli wciśniemy ten przycisk, to nasza czerwona pochodnia nam się gasi, jak widzicie. Zarazem zapala się tutaj ten redstone. Bo zobaczcie, teraz jest włączony po prawej stronie. Tylko jeden, jak widać z tych tutaj stron może być włączona. Albo strona prawa, czyli wejściowa, albo strona lewa, czyli wejściowa. Jak widzicie, po wciśnięciu czerwona pochodnia nam gaśnie i zarazem wyłącza cały redstone, który jest tutaj. Więc tak działa negacja, więc wróćmy do omówienia naszych drzwi. Tutaj mamy negację, jak widzicie, tak samo jak tam, dokładnie. E, dalej tutaj negacja e, z włączoną pochodnią, czyli przy wyłączonej płytce.
E, wychodzi dalej z redstone'em, no i redstone jest podprowadzany do pistonów. Jeżeli nie wiecie, to komparat, e, znaczy tfu, e, repeater e, prowadzi, jeżeli postawicie repeater w taki sposób, to sygnał jest prowadzony i do tego, i do tego pistona. Tak samo jest również z drugiej strony, tutaj mamy również negację, jak widzimy, po wejściu na tą płytkę ta negacja, jak widzicie, gaśnie, zarazem odkrywa nam pistony, które się wysuwają. Teraz przejdźmy do omówienia drzwi trzy na trzy. Ok, słuchajcie, teraz czas na drzwi trzy na trzy, żeby wam tutaj troszeczkę lepiej to pokazać, to ja zniszczę te bloki. Wtedy będziecie wszystko <laughs> widzieli, jak to jest lepiej zbudowane. No i co, zaczynamy oczywiście od naszych płytek naciskowych. Tak, płytki naciskowe są postawione w tym tutaj miejscu. Jak widzicie, już od razu, mm, słuchajcie, tutaj postawiłem e, negację, żeby dalej nie trzeba było jej stawiać. Od razu tutaj dałem negację, żeby to było znegowane w we wszystkie miejsca. Ta negacja również od razu odpala ten piston, który wysuwa, jak widzicie, ten bloczek do góry, tutaj. I to jest pierwszy piston. I dalej to się rozchodzi oczywiście na dwie strony. Pokażę wam to, tylko muszę stąd wyjść szybko, szybko, a nie wyjdę stąd sobie teraz, no to fajnie. Użyję oczywiście moich drzwi. E, więc tutaj, jak widzicie, tutaj to wychodzi spod podłogi, tak jak tam. Tutaj mamy repeater, żeby przedłużyć sygnał. No i wchodzi to na samą górę i zasila wszystkie pistony. Jeżeli nie wiecie, sygnał e, może rozszerzyć się na wszystkie z tych pistonów, czyli ten, ten i ten, bo jakby ten bloczek jest jakby, jeżeli podłączycie do tego bloczka redstone właśnie w taki sposób, to wtedy ten blok staje się jakby blokiem redstone'a. Tak to można sobie wyobrazić. Tak jest, tak samo jest z drugiej strony, tylko jeszcze z tej strony wychodzi sobie e, druga gałązka. Tutaj jak widzimy, mamy opóźnienie e, dwa tiki, idzie sobie dalej oczywiście nasz sygnał. No i tutaj mamy ostatni piston, który zamyka nasz bloczek górny. Jeszcze raz pokażę, jak to wygląda oczywiście od samego wejścia. Proszę bardzo, proszę bardzo. Tak to wygląda z zewnątrz. Także yy, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zostawcie również oczywiście subskrypcję, ponieważ jesteśmy na dobrej drodze do czterystu subskrypcji. E, tematem kolejnego odcinka trzeciego będzie oczywiście tutaj armatka T N T, tak jak obiecałem w pierwszym odcinku, będzie armatka T N T, jak zbudować w kolejnym odcinku trzecim z Akademii Redstone. I to na tyle. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja się z Wami żegnam, na razie i cześć!